Rozpoczął się sezon rowerowy. W związku z tym pewnie wielu z Was wybierze się na wycieczki rowerowe, a może nawet na rajdy. Zanim jednak dokonasz zakupu nowego roweru, warto przyjrzeć się, jaki rozmiar ramy będzie idealny dla Ciebie. Prawidłowo dobrany rozmiar ramy zwiększy bezpieczeństwo i wygodę użytkowania. W przeciwnym razie narażasz się na niewygodę, przykurcze mięśniowe, a także w ekstremalnych warunkach nawet na uszkodzenia kręgosłupa. Prawidłowo dobrany rozmiar ramy jest bardzo istotny, jednocześnie jest bardzo prosty. W dzisiejszym poradniku pokażę Ci kilka sposobów. Najbardziej wygodnym sposobem na prawidłowy dobór ramy do naszego wzrostu jest skorzystanie z konfiguratora Media Expert. W tym celu należy uruchomić aplikację lub stronę Media Expert, wpisać frazę rower w wyszukiwarce, a następnie przy pierwszym wyszukanym rowerze zaznaczyć ikonę Dopasuj rozmiar ramy. Uruchomi się nam automatycznie konfigurator doboru ramy. Następnie należy wybrać typ roweru. Jest ich kilka dostępnych, ja wybiorę rower górski. Zaznaczam płeć, mężczyzna i podaję wzrost. W moim przypadku jest to sto osiemdziesiąt centymetrów. Automatycznie konfigurator potwierdza mi, jaki rozmiar ramy będzie dla mnie idealny. W moim przypadku jest to dziewiętnaście lub dwadzieścia cali. Po kliknięciu przycisku Sprawdź automatycznie mam wyszukane rowery, które mnie interesowały w rozmiarze dziewiętnaście lub dwadzieścia cali. Teraz wybieram rower zgodny z moimi preferencjami. Dla mnie niech to będzie hmm, może Indiana X Pulser pięć dziewięć. Kilka słów wstępu, jeżeli chodzi o ramę. Rama składa się z dwóch trójkątów, które łączą ze sobą najistotniejsze elementy roweru. To znaczy koła, kierownicę, siodło, a także pedały. Długość ramy wyrażona jest w calach i jest to długość rury podsiodłowej. Jeżeli chodzi o ramę, jest ona bardzo istotna, gdyż wpływa na wysokość siodła, odległość między siodłem a pedałami, a także odległość między pedałami a ziemią. Dostępne są dwa typy ram. Rama, która tutaj się znajduje, z rurą górną, a także rama występująca w rowerach miejskich, tak zwana rama łabędzia. Spójrz, ten dziewiętnastocalowy rozmiar ramy został dobrany odpowiednio.
Pomiędzy mną a ramą jest odległość około dwóch centymetrów. Dzięki temu wsiada mi się na niego wygodnie i nie muszę zadzierać nogi. Podczas jazdy pozycja ciała jest optymalna i czuję się na nim komfortowo. W przypadku, gdybym musiał zeskoczyć z roweru, mogę to zrobić bez obaw, że zrobię sobie krzywdę. Sprawdźmy teraz, co się wydarzy, gdy dobiorę nieodpowiedni rozmiar ramy do mojego wzrostu. Zamówię model X-Pulser dwa przecinek dziewięć w rozmiarze dwudziestu trzech cali. Ten rower jest zdecydowanie większy. Jest to rozmiar dwudziestotrzycalowy. Siadanie, ach, nie jest już tak komfortowe. Przetestujmy go w praktyce. Dobranie złego rozmiaru ramy skutkuje dużym dyskomfortem w użytkowaniu. Pozycja ciała, w szczególności podczas dłuższych podróży, jest niewygodna i może wywołać przykurcze mięśniowe. Mówiąc kolokwialnie, jeżeli wybierzesz zły rozmiar ramy, to daleko nie zajedziesz. Sprawdzę teraz, jaki rozmiar ramy będzie idealnie dopasowany do mojego wzrostu w rowerze miejskim. Korzystam oczywiście z konfiguratora na naszej stronie Media Expert. Podaję wzrost sto osiemdziesiąt centymetrów i konfigurator podpowiada mi, że siedemnasto- lub osiemnastocalowa rama będzie idealna. W związku z tym wyszukam sobie rower Indiana S C T U siedemnaście. Czas go zamówić. Rama typu łabędź stosowana w rowerach miejskich jest uniwersalnym rozwiązaniem, które super sprawdzi się właśnie w mieście lub na jego obrzeżach. Ten typ ramy pozwala na wygodne wsiadanie, gdyż nie muszę zadzierać nogi wysoko. Dodatkowo na komfort wpływa możliwość regulacji siodełka, a także znaczna możliwość regulacji kierownicy. Zwróćcie proszę uwagę, że siedząc na tym rowerze, moja postawa jest wyprostowana. To też znaczy, że rama została dobrze dopasowana do mojego wzrostu. A co gdy w rowerze miejskim rama będzie źle dopasowana do mojego wzrostu, na przykład będzie zbyt mała? Usiądę teraz na tym rowerze miejskim. Zwróćcie proszę uwagę, że moja postawa jest już mniej wygodna, czuję się bardziej zgarbiony i co istotne, jeżeli położę nogę na pedale, to dochodzi do sytuacji, w której delikatnie zahaczam o stopę błotnikiem. To jest efekt właśnie źle dobranej ramy do mojego wzrostu.
Dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli nadal nie jesteś przekonany co do wyboru odpowiedniej ramy i roweru, to zapraszam Cię serdecznie do naszych stoisk i sklepów, gdzie obsługa pomoże w wyborze tego sprzętu.